Staw tarło, czy jakoś tak, nie wiem. Siema, a ty masz tu respa?
No mam.
O!
A nie, nie zabierajcie jego lutu. No nie zabierajcie, kurwa, bo to jest ten, to jest mój znajomy.
Czemu?
Jaki znajomy?
No to jest mój znajomy.
What was that? What was that? What was that? What was that?
I'm here. Hi.
Yeah. Yes.
Tam gówno poleciało.
Ow! Your friend just shot me.
No, no nie strzelaj do niego, Bartek, bo ja ci wykurwię.
That, that is just worrying.
Okay. Hey.
<laughs> Hej! A!
<laughs> Pajelonek napierdala.
Jelon chciał zajebać.
Thank you.
No problem.
It's just 'cause Rose, Rozak gave me a load of stuff in the past, you see, so.
Okay, my friend.
Alright. So, uh,
N- now you have just five seconds to go.
okay.
Four, three, two, one.
Świeci się coś.
No, ej,
To nasze ognisko chyba stare.
Nie, tam.
ej, to i, to i tak kurwa wyszło całkiem nieźle dla nas.
Tam się coś.
No tak, bo my nic już nie straciliśmy, a oni co coś, coś tam może nie.
No, oni broń, bo karabin z niego wypada.
No. No. O, gościu jest na tym, na platformie, widzisz go? Tam u góry.
Zaraz zobaczymy, czekajcie, idziemy powoli.
Jest tam, jest tam. Zeskoczył z platformy.
Ta, chodź złap... Z, z, upadł?
No tutaj, widzisz mnie?
No, kucasz. Chodź, szybko biegniemy, szybko, zanim ucieknie.
No.
Szybko, szybko.
Ale on tam pewnie ma karabin.
Ej, ktoś kopał, słyszeliście?
No, no, cicho, cicho, cicho. Na kucakach idziemy.
Nie, nie, nie szukajmy go, na razie przy drzwiach, bo to on też będzie. Chodź tu, poczekaj, Knupek.
Sekunda, spokojnie.
Bo ja sam go nie ujebię, jak go nie trafię.
Dobra, to ja idę po tamtego gościa.
To weź już wyczai. To co to może być jakiś zwykły hang?
Hello? Don't shoot. I just want to find some
Mam go.
Kogo?
fruits. Do you have?
Tego gościa. W tej chałupie mówił, żeby do niego nie strze... Zabił mnie ktoś! Ty mnie kurwa zabiłeś!
No ja zabiłem!
Ja pierdolę!
No ja myśl... Kurwa, no sorry, myślałem, że to ten gościu.
Ja się do niego mierzyłem, kurwa!
Ej, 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 nie strzelaj, ziomek!
Amunicję zbierz.
Stój, chodź tu, chodź tu, chodź tu, to nie będę strzelał. Chodź, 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 chodź.
Nie zabij mnie, kurwa, nic nie mam.
Schowaj siekierę, schowaj siekierę.
Ja już nie żyję, kurwa, zabiłeś mnie.
Już.
Przez ciebie zabiłem swojego kolegę, bo myślałem, że to ty.
Sorry.
No właśnie, kurwa, nie? To co mi dasz za to?
Co ci mam dać za to?
Nie wiem, zatańcz ładnie.
<laughs> A to Polak?
Dobra.
No. I śpie... Ma, masz zatańczyć coś i śpiewać. I śpiewaj.
Może jeszcze ci obciągnąć.
Zbierz amunicję.
Nie, nie, spoko, śpiewaj. Tylko zaśpiewaj coś.
Nie umiem śpiewać, sorry.
No bo cię zabiję, jak nie zaśpiewasz.
To bij.
Dobra, chuj tam, no. Nie.
Hehe.
No kurwa, próbował mnie zastrzelić.
To siekiera mu wypadła.
O, ej, on próbował mnie jeszcze, kurwa, tym, włócznią jebnąć, czaisz? Tańczył, tańczył, później wyciągnął włócznię i biegł na mnie z włócznią. No to się dziwisz, że go zabiłem, ty.
Zbierz amunicję ze mnie tam.
No, zbieram, zbieram, co tam jest, stary, się nie bój. Sorry, kurwa, naprawdę myślałem, że to on. Bo ja też się czaiłem na niego, tylko tam trochę dalej.
<laughs> Dobra, tylko którędy tu iść teraz?
No jak w stronę kontenerów i w prawo.
Ja nie wiem, jak się idzie w stronę kontenerów.
Ty, ja koleś, ja mówię do niego tańcz i śpiewaj, a on do mnie, a co jeszcze mam ci obciągnąć?
No słyszałem to.
Ja właśnie nie słyszałem.
<laughs>
Akurat podchodziłem.
Ale taki starszy, no kurwa, ale sam widziałeś, że wyciągnął tą, nie?
Do mnie nadupca po angielsku, nie?
Włócznię.
Do mnie nadupca po angielsku.
No.
Ty, ziomek, sorry, miałem telefon. Oddasz mi siekierę?
Ej, czekaj, czekaj, a ty tutaj mieszkasz?
Co?
A czemu chciałeś mnie zabić?
Ja cię nie chciałem zabić, miałem telefon i mi się klikło, kurwa.
Przecież wyciągnąłeś włócznię.
No wyciągłem.
No dobra, to klęknij, a my ci wszystko oddamy. Klękaj. No i oddawaj mu, oddaj mu tam. Daj mu coś tam.
No siekierę chciał.
I, i przeproś, przeproś. Przepraszasz?
Bez przesady, kurwa. Chuj ci do dupy.
<laughs>
<laughs> Spierdalałem. A Zostaw mu tą siekierę.
Dobra, Ja będę...
No
No.
Ja...
wziąłem przecież, nie wypadło nic z niego.
Ja na razie spadam, jak coś będę później, muszę tam ogarnąć parę rzeczy.
A więc moi drodzy, e, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tej, tych kronik. Przepraszam bardzo za jakość audio w poprzednim odcinku. Cały czas nad tym pracuję, mam nadzieję, że będzie lepiej. A co do tego, co się działo w tym odcinku, tak wiem, byliśmy troszeczkę, znaczy ja byłem trochę złośliwy, ale nie myślcie sobie, bo próbowaliśmy tego gościa przeprosić i dać mu prezent. Zresztą zaraz też to zobaczycie. No i zapraszam do komentowania i waszych opinii, czy podobało wam się, czy nie, czy coś zmienić i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was.
Strzelaj do niego, tylko nie przymierzaj zemki. Strzelaj bez przymierznika. Nie trzęsie się tak.
Kurwa, dym jakiś słabo go widziałem. Halo kolego, cześć, siema, mam dla ciebie prezent, chodź.
No, na pewno już idę.
No ale nie, poważnie, ej, da mu silnik ten, da mu
Weź się tam poczaścisz do niego.
Zdobyłem część.
ten silnik. Nie, da mu.
A po co?
Ej, poważnie, w ramach przeprosin, nie będę, no przecież i tak nie masz nic do stracenia, no co.
No już lecę.
Dachu nie ma. No tutaj nawet chyba nie ma.
Silnik dał. Jaki był silnik?
Zostaw ten silnik, daj mu go.